No nareszcie, ile można na was czekać?
A weź daj spokój, Andrzej ma najbliżej z pałacu, ale koniecznie chciał, żebym po niego przyjechał Uberem.
No co, nigdy nie jechałem.
O, widzę Donalda, ty co on ma na sobie?
Siema, chłopaki.
Donald, mówiłem, jaki jest dress code przecież.
No mówiłeś dres, to tak się ubrałem.
Ha, nawet ja wiedziałem, w co mam się ubrać.
Pół dnia mi wysyłałeś fotki w różnych strojach.
Wystrojony jak na komunie, ale chyba przejdzie.
To i tak cud, że go Jarek puścił. A właśnie, co się takiego stało?
Mówił, że ma jakieś zebranie w klubie Sierściucha i wróci późno, to się wymknąłem.
Nasz Andrzejek wyrasta, pokażemy mu, jak się lata po mieście.
Dobra, idziemy, bo zaraz uschnę.
Napijemy się przed wejściem? Inflacja spora, warto zaoszczędzić.
Andrzej, miałeś ogarnąć alko.
Mówisz i masz.
Kurwa, co to jest?
Okradłeś barek babci?
No jak to co, malinówka, nawet nie trzeba tego popijać.
Dobra, damy radę, nie takie rzeczy się piło.
Nawet dobre, rozgrzewa. Sławek, a ty?
Ja sobie już strzeliłem dwa piwka, jak na was czekałem.
Chodźmy do kolejki, bo coraz dłuższa.
Andrzej, spokojnie, to moje miasto. Nikt nie będzie nas trzymał w kolejce. Dajcie mi chwilę.
Dobra, my w tym czasie dokończymy butlę.
Oho, wraca i ma jakąś nietęgą minę.
Co tam, Rafał, wchodzimy?
Czekamy w kolejce.
Nie rozpoznał cię?
Rozpoznał, rozpoznał. Pieprzył coś, że mieszka na Białołęce i skoro on przez rok czuł smród czajki, to ja mogę postać w kolejce.
Przyjebaliście się do tego dresu, a wszedłem bez problemu.
Bez problemu? Musiałem dać w łapę temu ochroniarzowi. Wisisz mi stówę.
Postawi kolejkę i będzie git. Widzę, że Andrzeja poniósł już melanż.
Maliniakowi niewiele trzeba.
Ekonomiczny, trochę mu zazdroszczę. Ja po ostatnim tournée nie mam tak łatwo.
Dajcie mu się wybawić, rzadko ma wychodne.
A gdzie chłopaki z lewicy? Nigdy ich nie bierzecie.
Myślisz, że nie próbowaliśmy? Tylko przypału narobili.
Weź mi nie przypominaj.
Wprowadziliśmy ten lockdown, no nie? Ale kilka imprezowni było otwartych mimo zakazu.
Tak na nielegalu.
No i wzięliśmy trelę tego z Łodzi, kojarzysz?
Kojarzę, taki trochę maniak.
Powiedz mu, co odjebał.
Stoimy sobie tak jak teraz przy barze, pijemy drinka, a ten nagle wskakuje na bar, zakłada maseczkę i drze japę.
Bestie antyszczepionkowe. Wszyscy jesteście tu nielegalnie. Policja już jedzie.
Nawet Korwinowi tak nie odwala. I co zrobiliście?
I tylko modliliśmy się, żeby nikt nie skojarzył go z nami.
Ale hasła na następną imprezę już nie dostaliśmy.